W Moszczenicy pieniądze się nie marnują, co można zauważyć po ostatnich inwestycjach. Drogi, chodniki, oświetlenie uliczne, kompleksy sportowe, a teraz w budowie jest zaplecze dla sportowców wraz ze sceną. Do tego wszystkiego wybudowany będzie parking o powierzchni 2000 m2. Więcej na ten temat mówi wójt gminy Moszczenica Jerzy Wałęga.
To już od 2-3 lat mówiliśmy, że ma powstać taki kompleks sportowo-rekreacyjny na terenach zakupionych przez gminę, koło Moszczanki, koło nowego mostu, koło nowego chodnika, tyle co oddanego do użytku. Właśnie jesteśmy na placu budowy i to jest jeden z trzech elementów całego tego systemu Centrum Sportowo-Rekreacyjnego, czyli Orlik to jest raz, stadion piłkarski trawiasty to jest dwa i trzy to będzie budynek klubowy z całym zapleczem, z parkingami, wszystko ogrodzone, oświetlone. Co do szczegółów mogę powiedzieć, że sam budynek będzie również wyposażony w taką mini scenę, czyli taras, wiatę o wymiarach 8,5 na 6 metrów, po to, żeby można tam było na przykład zaprezentować występy jakichś zespołów, a w wolnych chwilach na przykład postawić stół do tenisa stołowego. Parkingi będą miały dość dużą powierzchnię, około 2000 metrów kwadratowych, utwardzonych, wyasfaltowanych, tak aby również i ciężkimi samochodami, autobusami można było tutaj wjechać i nawrócić. Oczywiście całość będzie ogrodzona, no i ma funkcjonować na zasadach podobnych jak do tej pory Orlik, czyli będziemy poszukiwali w przyszłości kogoś, kto zaopiekuje się, takiego menedżera, czy też administratora tych terenów, ażeby na bieżąco wszystkie te obiekty w tym kompleksie sportowym mogły dobrze funkcjonować. Prace trwają dość intensywnie w tej chwili, aczkolwiek pogoda w ostatnich dniach kapryśna, mocne ulewy, trochę opóźniły te prace, a przede wszystkim spowodowały, że nadmiar wód gruntowych gromadzi się tutaj w tym terenie. Trzeba to specjalnie pompami wypompowywać. Sądzę jednak, że już za kilka, kilkanaście dni będzie widać, jak mury pną się do góry i wtedy jest ta największa radość każdego inwestora. Umowa jest tak skonstruowana, że w sierpniu prace mają być zakończone. Jeżeli oczywiście kolejne kaprysy pogody nam tego nie pokrzyżują. Byłoby dobrze, żeby na koniec bieżącego roku cały ten kompleks już prawidłowo funkcjonował.